Zapowiedziana przez starostę likwidacja Kołobrzeskiego Domu Pomocy Społecznej wywołała lawinę komentarzy. Poseł Czesław Hoc wystosował pismo do wojewody zachodniopomorskiego, by ten zatrzymał ten proces. Prezydent Anna Mieczkowska także krytycznie wypowiedziała się w tej sprawie, a dzisiaj idzie krok dalej.
Staram się po prostu pomóc panu staroście wyjść z tej trudnej sytuacji, bo to jest rzeczywiście trudna sytuacja i pewnie niełatwo było taką decyzję podjąć, no ale już pan starosta, tak jak powiedziałam, oznajmił, że musi podjąć taką decyzję, więc po prostu jako odpowiedzialny samorządowiec za losy naszych mieszkańców stwarzam taką możliwość, aby po prostu wspólnie przygotować propozycje dla seniorów.
Anna Mieczkowska proponuje, by w budynku przy Ogrodowej stworzyć mieszkania wspomagane dla osób starszych.
To jest taka forma pomocy, która daje możliwość funkcjonowania w rodzinie, w środowisku, w swoim środowisku, za niewielkim wsparciem czy też pomocą pracowników socjalnych. Natomiast nie jest to jeszcze taki stan, w którym wymaga to już pomocy medycznej, no bo w takim stanie to już do tego ewidentnie są przeznaczone, zadedykowane domy pomocy społecznej.
Prezydent uważa, że budynek filii DPS-u można w tym celu przystosować, tyle że najpierw starostwo musiałoby się zdecydować ten obiekt miastu przekazać. Doświadczenie w takim przekazywaniu samorządy mają. Kilka lat temu pomieszczenia szkoły nr 2 należące do miasta otrzymało starostwo.
My nie mieliśmy wątpliwości, ja sama nie miałam wątpliwości, że jeżeli mamy możliwość wspomóc powiat w trudnej sytuacji, bo wiadomo, liczba uczniów rosła, nie było pomieszczeń, więc przekazaliśmy to. Natomiast dzisiaj nadarza się taka okazja, że również budynek będzie wkrótce pusty, no bo przeniesieni zostaną podopieczni do Domu Pomocy Społecznej we Włościborzu, więc my bardzo chętnie taki budynek na cele społeczne zagospodarowalibyśmy.
Po dokładnym zapoznaniu się z propozycją prezydent, starostwo powiatowe ma przedstawić swoje stanowisko.